Moi drodzy, parę dni temu miałem zaszczyt przeprowadzić szkolenie. I oni się zastanawiają, czemu ja nagrywam nocami. Moi drodzy, nie zrobimy z tym nic, sąsiad się remontuje. Zastanawiam mnie tylko, dlaczego rano, kiedy na przykład miałby czas o tej godzinie dziesiątej, czy tam jedenastej powiercić, to siedzi, lulki pali i nic nie robi. Tylko ekipa naraz się ożywia wieczorami, tuż przed ciszą nocną, no bo czemu nie? By wszyscy mogli posłuchać tego wspaniałego akompaniamentu napierdalania wiertłem w betonie. Dobrze, moi drodzy, wracając do głównego wątku. Przeprowadziłem szkolenie dla prywatnej firmy Janusza Prywaciarza. Jak skończyło się to? No, zaraz wam powiem, ale najpierw zacznijmy sobie setting. Janusz dosłownie z dupska zażyczył sobie, aby szkolenie było o godzinie ósmej rano. Dlaczego? Ponieważ praca zaczyna się o godzinie dziewiątej. Tym pięknym sposobem kadra kierownicza nie zostanie zerwana ze stanowisk, tylko będzie grzecznie najpierw na szkoleniu, a potem będzie zapierdzielać na swoim codziennym dniu w pracy. Oczywiście zapewne domyślacie się, że za szkolenie nie mieli płacone. Nie mogę powiedzieć, czego szkoliłem, bo się zdradzę, ani w jakiej firmie, ponieważ też się zdradzę. Ważne, że to było w jednym z mniejszych miasteczek śląskich. Wobec tego prosta droga do pociągu, potem jakoś trzeba autobusem ogarnąć, wobec tego wycieczka o piątej rano. I co jest ważne, ja nie uczę pierdół, ponieważ zapewne wielu z was kojarzy te wszystkie szkolenia pracownicze w stylu, nie wiem, klaskamy w dłonie i kicamy wokół krzesełek, czy te coachingowe gówna, którymi wręcz żygam, że wiecie, no sobie dwóch typów stoi i ty masz zamkniętymi oczami się e, przewrócić, wykopyrtnąć tak, żeby cię złapali. Nie, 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 nic z tych rzeczy, moi drodzy, to jest poważna firma. Tylko niestety najwyraźniej ta poważna firma w pewnym momencie uznała, że niepoważna będzie, no bo facet płaci. Choć tak naprawdę to nie on płacił, tylko Unia Europejska, bo wiecie, Unia daje hajs na aktywizację firm. Może powiedziałem za dużo, ale chciałbym zaznaczyć, że Janusz na to szkolenie złotówki nie wydał. No i punkt siódma trzydzieści, stanąłem pod główną bramą firmy. Gdybym powiedział, że spodziewałem się czerwonego dywanu, orszaku z orkiestrą i wielkim przywitaniem, to bym skłamał, ale co najmniej jakiś gościu, który by mi powiedział, gdzie ja mam iść, by się przydał, nie? Podchodzę zatem do dyżurki, a tam dyżurka przeszklona, to znaczy no drzwi są zamknięte i weneckie lustro, czyli ja widzę swoje odbicie, ale wewnątrz widzą wszystko, co się dzieje na ulicy, nie? Szarpię klamkę, zamknięte.
Pukam, no nic się nie dzieje. Klikam dzwonek, dzwonek nie działa. Już mam iść, a tutaj otwiera taki wielgachny grubas, ale taki dosłownie po prostu no dwa atory, nawalony jak Messerschmitt, wali od niego wódą tak, że stałem dwa metry od niego, byłem w masce, a i tak czułem. I on do mnie, czego tu chce? Mówię, dzień dobry, jestem ze szkolenia, pracy, ja tutaj przyszedłem, bo bla bla bla, żeby przeprowadzić szkolenie. A on stoi, bęben mu faluje, facet kiwa się na prawo, na lewo, do przodu, do tyłu. Miałem wrażenie, że on się zaraz wypierdzieli tam. I wybąknął, że a to, tu nie ma żadnej pracy. Tu wszyscy pracują, tu, tu nie ma żadnej nic pracy. I na tym etapie to ja już wiedziałem, że będzie grubo. I to będzie bardzo grubo. Z facetem nijak się nie dogadam. Próbowałem jeszcze parę razy mu wyjaśnić, że nie szukam pracy, tylko ja tutaj jestem, bo mnie zatrudnili, żebym ja szkolił pracę, ale oczywiście zero jakiejkolwiek komunikacji. No facet pijany w sztok, czego ja oczekuję. Popierdział, pobekał, pojęczał, że mu dupę zawracam, po czym kiwając się na prawo i lewo, poszedł do swojej dyżurki. No to w tym momencie to ja dzwonię do tego Janusza Prywaciarza. Janusz Prywaciarz nie odbiera. Co za zaskoczenie. Do swojego szefa nijak nie zadzwonię, bo wiem, że on o tej porze jeszcze śpi, jego w pracy i nie ma. Próbuję dzwonić do naszego sekretariatu, ale dziewczyny też nie odbierają, no bo co za zaskoczenie, nie pracują o tej porze, jeszcze wszyscy śpią. Na ten moment miałem dwie opcje. Opcja numer jeden, położyć na to lagę, wrócić do domu. Miałbym święte prawo, tak? Byłem, nie wpuścili mnie, elo. Opcją numer dwa było latanie jak debil wokół płotu, aby zobaczyć jakiegokolwiek pracownika i zwrócić jego uwagę na siebie, a potem zapytać, gdzie tu się w ogóle do cholery wchodzi. I zgadnijcie, jaką opcję gość, który był totalnie wkurzony, że o tej porze musiał wstawać i nie chciał wracać do domu z pustymi rękoma, wybrał. Teraz wyobraźcie sobie faceta w płaszczu i garniaku, który macha jak debil rękoma do gości, którzy są jakieś sto metrów dalej, żeby go zauważyli i podeszli do płota. Kiedy wreszcie jakikolwiek podszedł, to dowiedziałem się, że trzeba wejść zupełnie od innej ulicy. Tak, moi drodzy, wejście główne nie jest wejściem głównym. Jest wejściem, przez które może tylko i wyłącznie przejechać albo dostawczy tir, albo Janusz Prywaciarz i jego świta. Reszta, obojętnie czy to pracownicy, czy petenci, czy szkoleniowcy, mają jechać od zupełnie innej ulicy, zostawić auto i wejść na zakład pieszo. I teraz wyobraźcie sobie, moi drodzy, że faktycznie jadę autem zamiast wziąć komunikację miejską i pojechać po taniości. Dodam także, że w żadnych mapach Google czy jakichś innych nie ma jakiejkolwiek wzmianki o tym, że jest właśnie ten dojazd główny z innej strony. Główna brama jest główna, jest nawet na Google Maps. Zanim w ogóle podszedłem z innej strony, to minął kawał czasu.
Jak wszedłem na zakład, była siódma pięćdziesiąt pięć. Wchodzę tam, przeszedłem przez ciecia, który był co najmniej dziesięć razy mniej porobiony. Był, widać było, że coś było pite, ale przynajmniej potrafił stać na nogach i normalnie rozmawiać. Tenże cieć odesłał mnie do sekretariatu, w ogóle żadnego sprawdzania temperatury na zakładzie, żadnego maseczkowania, niczego. Ja wchodzę do sekretariatu, a tam taka typowa Krystyna, nie Grażyna, Krystyna. Mówię hej, a ona na to i mnie w tym momencie dosłownie rozwaliło.
Jakie kurwa hej?
Okazuje się, że popełniłem fatalny błąd, ponieważ to nie jest jakaś tam sekretarka, tylko to jest wielka, wspaniała pani Krystyna jakaś tam, dajmy na to, że Krystyna. I ona jest prawą ręką szefa, a tak w ogóle to ja jestem bezczelny, ponieważ nie dość, że się spóźniam, chociaż tak naprawdę było pięćdziesiąt pięć, to jeszcze sobie śmiem przychodzić taki wesoły na zasadzie hej, dzień dobry i tak dalej. To ja już wiedziałem, że mam do czynienia z takim prywaciarskim chihuahuą. Moi drodzy, większość Januszy prywaciarzy ma na straży takiego wiernego pieska, który jest wierny cały czas, choćby nie wiem co, choćby nawet sam dostawał buta na mordę, to i tak będzie wierny. I dlaczego mówię chihuahua? Ponieważ zazwyczaj właśnie taki pieseczek jest po prostu taki rozszczekany, ale taki rozszczekany, że mało mu żyłka nie pęknie, ale tak naprawdę gówno może. I jego cała energia właściwie opiera się tylko i wyłącznie na ujadaniu oraz podlizywaniu się szefowi. Wobec tego ja już wiedziałem, wydobyć najpotrzebniejsze informacje, olać totalnie dalej. Takie chihuahuy właśnie są przekonane, że wszyscy będą skakać wokół nich, ponieważ one są takie straszne i przerażające, ponieważ drą mordy i są wredne. I jedyna recepta na to, to jest po prostu olanie, zwyczajne. Zwłaszcza jak nie ma na ciebie wpływu. Po cholerę masz się durną babą przejmować. Dowiedziałem się, że będę w sali takiej i takiej. Było wielkie oburzenie, że chcę, aby mnie ktoś zaprowadził, ponieważ nie znam ich zakładu. Kto by się spodziewał, człowiek, który nigdy tam nie pracował, naraz potrzebuje znaleźć miejsce. I jak wszedłem, to mi się dosłownie nogi ugięły. Wchodzę do takiej maluteńkiej kliteczki, gdzie miało być docelowo na moim szkoleniu trzydziestu chłopa, ale maluteńka kliteczka, krzesła poukładane dosłownie jeden na drugim i to, co mnie najbardziej rozwaliło, nie ma projektora. Moi drodzy, nie ma projektora, mimo tego, że ja cały czas mówiłem, że do szkolenia mi jest potrzebny. No to zaś zwrot o sto osiemdziesiąt stopni, złażę do Chihuahui, mówię: Chihuahua, słuchaj, paruwo jedna, kasztańska, karyńska, nie ma tego, co ja potrzebuję, co teraz? Ona walnęła tekst w stylu: no znowu ma pan jakiś problem. Po czym stwierdziła, że projektor to wprawdzie jest, ale jest gdzieś tam u kogoś tam i klucz tam ma jakiś gość tam, którego dzisiaj nie ma, A w sumie to nie wiadomo, gdzie jest. No to zasugerowałem, że może u ciecia są jakieś różne klucze rezerwowe, bo powinny w sumie być w każdej poważnej firmie. Ale zapomniałem, że to nie jest poważna firma, nie? W ogóle też tak na marginesie, nikt, dosłownie nikt nie przejmował się moimi uwagami na temat tego, że gość, który powinien pilnować głównej bramy, jest narąbany jak Messerschmitt. Wobec tego ja nie wiem, czy to jest kwestia tego, że to jest norma na tym zakładzie, że ten gościu jest cały czas narąbany, czy mu zostało parę lat do emerytury, więc kładą na niego lachę. Nie mam zielonego pojęcia. Czy może to jest właśnie kolega Janusza? Tak czy siak, na sam koniec wyszło, że projektora nie ma, nie będzie i jak coś, to ja sobie mogę korzystać ze swojego własnego laptopa. Rozumiecie, mam trzydziestu chłopa pokazywać na małym ekraniku laptopa całą prezentację, którą przygotowałem. Smaczku dodawał fakt, że jedyne gniazdko w tym pomieszczeniu to było gniazdko pamiętające jeszcze mocny P R L i dodatkowo, tak, zgadliście, niedziałające. Goście z pokoju obok zasugerowali mi, że może bym poszedł do sekretariatu po przydłużkę, to oni by wtedy podpięli i ja miałbym zasilanie, wiecie, przez drzwi poprowadzone z tamtego pokoju, ale stwierdziłem, że nie, ja już nie chcę z chihuahuą się babrać. No trudno, no. Otworzyłem wszystkie okna, całe dwa, jakie były w tym pomieszczeniu. Przyszli goście, totalnie bez masek i bardzo się zdziwili, jak poprosiłem ich, żeby założyli. Jakiś tam właśnie zaczął gadać, że on nie będzie nosił masek, ponieważ się dusi, ponieważ coś tam. To ja powiedziałem mu, że dobra, to w takim razie nie będzie szkolenia, jedno z dwóch. Jak usłyszał, że ma iść do Chihuahui tłumaczyć się, dlaczego go nie ma na szkoleniu, no to maseczkę naraz potulnie założył. Wreszcie doszła wiekopomna chwila. Zacząłem prezentację. Prezentację, której właściwie dziewięćdziesiąt procent nie widziało. I z dumą muszę stwierdzić, że jak pomiędzy nami był mur, jak zaczynałem tę prezentację, zacząłem mówić o szkoleniu, ponieważ goście myśleli, że a następny przyszedł, będzie pierdzielił trzy po trzy, tak zaczęła tworzyć się pomiędzy nami nić porozumienia i ci goście zauważyli, że to, co ja mówię, jest ważne. A mało tego, pomoże im w robocie, którą wykonują na co dzień. Szło mi całkiem nieźle, dopóki nie przyszedł wreszcie szef tego przybytku, ponieważ on właśnie otworzył drzwi, było zaciemnienie, żeby pokazać, żeby wszyscy widzieli. On drzwi otworzył, więc automatycznie naraz weszło światło i połowa znów z powrotem ekranu nie widziała. I widać było, że typ bardzo chce być właśnie takim śmieszkiem poza kontrolą, takim zabawnym wujciem na imprezie, tylko że bez imprezy, a nie wiem czy po paru kielonach, bo nie sprawdzałem. Ale biorąc pod uwagę ochroniarskie zamiłowanie do trunków, śmiem wysnuć teorię, że facet to toleruje. No i zaczęły się dogaduszki typu oho ho, to mamy nadzieję, że oni prowadzą bardzo poważnie inspekcję. Albo kiedy mówiłem o rachunku sumienia, to oho ho, ale mam nadzieję, że wystawią sobie rachunek na kasie z paragonem. <laughs> Ho, I ci goście, widząc, że szef sobie robi z tego wszystkiego podśmiechujki, mimo tego, że wcześniej mnie słuchali z przejęciem i mimo tego, że sami mi przyznawali, że to, co mówię, jest przydatne, też zaczęli się tak cieszyć jak głupi do sera, co chwilę jak ten Janusz Prywaciarz pociskał taki prześmieszny żarcik normalnie boki zrywać. I wiecie, szczerze mówiąc, to mnie dosłownie rozwala i to jest dla mnie smutne i to pięknie pokazuje, jak wygląda większość Januszeksów. Gość, który prowadzi Januszeks, najczęściej to jest patentowany debil, który nic nie rozumie, który ma ego jak stąd do księżyca i chce, żeby go traktować za wszelką cenę specjalnie. Żeby zwracać na niego uwagę, śmiać się z jego żarcików, które są zawsze prześmieszne, no bo przecież Janusz Prywaciarz zawsze wszystko robi najlepiej, a czarna dziura jego ego sprawia wrażenie, że wszyscy czują się jak w jakimś kołchozie. No bo tak to, moi drodzy, wygląda. Wszyscy zapieprzają na jednego uprzywilejowanego, który wokół siebie tworzy jakąś tam świtę, która ujada za nim i w miarę tego, jak ujada bardziej lub mniej, dostaje jakieś profity. Koniec końców jest taki, że prawa ręka szefa Janusza Prywaciarza to jest taki typowy chihuahua, który ujada dla niego, ale tak naprawdę jak przychodzi co do czego, to nie jest nawet w stanie skołować durnego projektora, gdzie konkrety to były wysyłane do niej trzy miesiące wcześniej, zatem wiedziała, co musi przygotować, na ile, co, gdzie i jak. I zwróćcie uwagę, jak trzeba zaoszczędzić te durne ileś naście złotych za jedną godzinę na łebka, to robi się jakieś giga wyliczenia i gimnastyki, żeby przeprowadzić szkolenie godzinę wcześniej, żeby ci goście przyszli za darmo, siedzieli i tak dalej, i tak dalej. Ale żeby zrobić tak, aby to szkolenie było przeprowadzone w sposób faktycznie profesjonalny, no to to już jest wyższa szkoła jazdy. I ludzie, którzy przychodzą spoza środowiska, z góry są sprowadzani do tego, żeby być w tym samym szeregu biednym, co zwyczajny szeregowy pracownik. I taki chihuahua będzie za wszelką cenę ujadał, żeby dać ci do zrozumienia, że ty jesteś taki mały, taki mały przed nią, bo ona jest wielka, wspaniała sekretarka. Nieważne, że jedna jej pensja to jest dwie trzecie twojej. Ważne, że Janusz dał możliwość parkowania od strony frontalnej bramy. I to się liczy, że wielki pan folwarku pogłaskał po główce i dał przywilej. A jak dał przywilej, to znaczy, że trzeba te robaki poniżyć, bo ja jestem wyżej. A szczerze, najbardziej mi szkoda właśnie tych kierowników, dla których robiłem szkolenie, ponieważ ci goście to nie byli goście pracujący za wszelką cenę dla Janusza Prywaciarza. Widać było, jak tak gadałem z nimi zanim on wszedł, że wielu myśli całkiem na serio o opuszczeniu tego Dziadostwa i zaczęciu pracy zupełnie gdzie indziej. Dopiero jak Janusz zrobił open the door, to w tym momencie naraz wszyscy zaczęli powoli mu się podlizywać poprzez śmieszki z jego żartów, a potem to już właściwie był The Janusz Prywaciarz Show. I wiecie, szczerze mówiąc, to ja mógłbym właśnie położyć na to lagę, po pierwsze poprzez to, że nie wchodzę, no bo widzę, że ktoś mnie nie chce, no to spierdzielam. Miałem wystarczające dowody mówiące o tym, że byłem na miejscu i nikt mi nie otworzył. Ale mimo to poszedłem dalej. Drugi raz, kiedy położyć lagę mogłem, to mogłem zrobić szkolenie na odwal się, mogłem nie gadać z tymi ludźmi, tylko właśnie wygłosić krótką prezentację i to tyle. Ale stwierdziłem, że to się faktycznie im przyda i dzięki temu będą pracować po pierwsze wydajniej, a po drugie będą mniej zmęczeni, będą mogli wracać do domu i się cieszyć życiem. Wspomniałem także o warunkach pracy i niektórym dosłownie oczy się ze zdumienia otwierały, że można nie być pod nóżkiem szefa Janusza Prywaciarza, że można oczekiwać coś od niego, ba, że można wejść w partnerstwo z Januszem Prywaciarzem. I szczerze zastanawiam się, czy coś do nich dotarło. Nie wiem, mam nadzieję, że choć do jednego trochę tak. Wiem tylko jedno, w miarę tego jak Janusz próbował za wszelką cenę udowodnić, że moje gadanie to jest takie gadanie dla gadania, bo Unia zapłaciła, to ja se gadam. W miarę kiedy zacząłem mówić o faktach typu firma robiła to i to i ma teraz zyski rzędu taki i taki, pokazywałem statystyki, no to mu oko bielało i dupa widać, że piekła. Więc tym bardziej sobie jeszcze śmieszkował. Ja wobec tego stwierdziłem, że skoro to schodzi na motyw niepoważny, no to ja w tym momencie kończę szkolenie i to tyle. Po czym Janusz z uchachaną mordą stwierdził, że dobra, to jak panowie mają jeszcze dwadzieścia minut do rozpoczęcia pracy, to mogą już się przebierać i iść na dół. Wobec tego tej zasranej świni nie chodziło o to, że ja gadam według niego jakieś pierdoły, tylko żebym ja jak najszybciej skończył, żeby oni mogli pójść na niepłatne zapierdzielanko. I wiecie, z wcześniejszym kończeniem szkolenia nie mam żadnego problemu, ponieważ mogę zorganizować je tak, żeby zmieścić się, dajmy na to, w czterdziestu minutach, a nie w godzinie. Tylko jak zwykle trzeba ze mną wszystko uzgodnić. I jakby ten facet powiedział, że panie lepszy, jest taki problem, że ja bym chciał, żeby pan skończył dwadzieścia minut wcześniej, ja bym powiedział, proszę bardzo, nie ma problemu. Tylko facet po prostu zrobił show w samym środku mojego szkolenia. I w tym momencie powiedziałem przy wszystkich, że panie X Y-owski, bardzo mi się nie podoba, że pan w momencie szkolenia wszedł i przerwał je tak naprawdę. I to był moment, w którym facet zbladł, zrobiła się cisza jak makiem zasiał i facet walnął tekst: ale ja nie wiem, o co panu chodzi. Na co ja stwierdziłem, że ależ pan dobrze wie i wziąłem, zabrałem swoje manatki i wyszedłem. Okazało się, że papiery zostawił u Chihuahui in blanco, że szkolenie już się skończyło. Wobec tego zanim cokolwiek by się stało, ponieważ miałem wrażenie, że ten typ zejdzie i będzie się wykłócał, ponieważ wyglądał na takiego, To wziąłem, spisałem protokół do końca, poprosiłem Chihuahua o ksero, która się tak na mnie spojrzała z oburzeniem, że ja ksero sam pod pachą nie noszę, i opuściłem imprezę. Tutaj miały być jakiekolwiek wnioski, ale nic mi nie przychodzi do głowy. Niech sam sobie każdy na to odpowie. Dziękuję moim patronom, wybaczcie, że nie będę teraz czytał listy, ale dziękuję wam wszystkim. Sąsiad zapierdziela z tą wiertarą cały czas, wobec tego zrozumiecie, mam nadzieję, że mój mózg jest po prostu dzisiaj naprawdę wyeksploatowany. Dziękuję wam za oglądanie, zapraszam do dyskusji. Komentarze były, są i będą wasze.